Śmierć Urszuli. Ursula zostanie zabita przez Fabianę. Następnie pojawi się ponownie w Akacjowa trzydzieści osiem, bogata i szczęśliwa, z jednym zamiarem – zrujnować Cayetanę. Zapowiedź hiszpańskich odcinków Akacjowa trzydzieści osiem, Cayetana zwróci Fabianę przeciwko Ursuli. Guwernantka umrze, a potem powróci bardziej zaciekła i mściwa niż wcześniej. Podstęp i intryga, powrót zza grobu, desperacja i udręka, kolejne odcinki coraz bardziej popularnej iberyjskiej opery mydlanej będą zabarwione noir. Dla nas, wiernych widzów, potwierdzeniem tego są zapowiedzi hiszpańskiej Akacjowa trzydzieści osiem, które zapowiadają serię zwrotów akcji, gotowych utrzymać nas w napięciu. Fabiana będzie kłócić się z Ursulą Dissentą, niegodziwą guwernantką, posiadaczką niewypowiedzianych tajemnic i zbrodni Cayetany, a raczej fałszywej Sotelo Rus, umrze, a potem pojawi się ponownie w Akacjowa trzydzieści osiem, tajemniczo bogata. W międzyczasie Mauro będzie narażony na ryzyko przeniesienia przez komisarz Valle w inne miejsce, tracąc w ten sposób na zawsze możliwość wrobienia raz na zawsze budzącej strach kobiety w okolicy. Zapowiedzi Akacjowa trzydzieści osiem, kolejne odcinki hiszpańskiej opery mydlanej szokują. Po ujawnieniu we Polsce, że Fabiana jest matką Cayetany, oto inne zwroty akcji, które ożywią dzienny program Kanale pięć. Hiszpańska telenowela Aurory Guerry nie przestaje budzić w nas, widzach, zdumienia i konsternacji. Czytając przyszłą fabułę mydła, wyłania się naprawdę niepokojący szczegół: Cayetana zostanie oskarżona o śmierć swojej zaufanej guwernantki. Ze spoilerów nieustannie ściganych w sieci wynika, że Cayetana wkrótce będzie musiała uporać się z konsekwencjami własnych machinacji, stając się ofiarą własnych zdradzieckich błędów. Bogata dama po raz kolejny zobaczy, jak drzwi więzienia otwierają się na oścież, także z powodu Mauro, który zrobi wszystko, aby ją wrobić. Biorąc pod uwagę dystans czasowy dzielący programy hiszpańskie, będziemy mieli okazję zobaczyć te odcinki dopiero za kilka miesięcy na T V P dwa.
Cayetana będzie w stanie dokonać plagiatu swojej matki Fabiany, wmawiając jej, że Ursula zaczęła spiskować za jej plecami, aby ją wrobić. Z tego, co można wywnioskować z hiszpańskich zapowiedzi, Akacjowa trzydzieści osiem, Cayetana, a raczej Anita, córka Fabiany, już wkrótce zostanie oskarżona o zamach na swoją złą guwernantkę Urszulę. Dlaczego? Prosty. Dicenta skrywa zbyt wiele mrocznych sekretów, które, gdy ujrzą światło dzienne, mogą na zawsze zagrozić jej pobytowi w Akacias jako wolnej obywatelki. Ale jak do tego wszystkiego dojdziemy? Wydaje nam się słuszne, aby w celu wyjaśnienia krótko dokonać przeglądu szokujących wydarzeń, które wkrótce będą miały miejsce w Akacji. W nadchodzących miesiącach Fabiana będzie wydawała się coraz bardziej niestabilna i niespokojna. Zbyt wiele ran zacznie rozdzierać jej duszę. Słaba psychicznie służąca zacznie być plagiatowana przez Cayetanę, która ze swojej strony zobaczy w matce ważnego sprzymierzeńca, aby móc uwolnić się od złej Urszuli, nie brudząc sobie rąk. Poprzez serię fałszywych zbiegów okoliczności, bystra mroczna dama wmówi Fabianie, że Ursula jakiś czas temu przybyła, aby zbezcześcić grobowce Manueli i Germana, z tego powodu puste, ukrywając je w tajnym miejscu, z dala od ciekawskich oczu. Ich teraz martwe ciała, w celu szantażowania jej i wciągnięcia jej w konflikt z prawem. Woźna będzie coraz bardziej przekonana, że już niedługo, dzięki intrygom Urszuli, jej córka niesprawiedliwie spędzi resztę swoich dni w więzieniu. I zrobi wszystko, żeby ją obronić. Zapowiedź, Akacjowa trzydzieści osiem, śmierć Ursuli Dicenta, i tak kolejne odcinki, Akacjowa trzydzieści osiem, będą zabarwione noir, Fabiana i Ursula po dniach kłótni i sprzeczek dotrą pod most na ostateczną rozgrywkę.
Po bardzo gorącej kłótni Fabiana wydaje się mieć przewagę. W rzeczywistości, zaślepiona gniewem, popchnie niegodziwą guwernantkę tak mocno, że straci równowagę i spadnie z bardzo wysokiego mostu. Ursula zniknie, po daremnym krzyczeniu o pomoc, wśród wód wezbranej rzeki poniżej. Przerażona i zszokowana Fabiana wróci do Akacjowa i zachowa dla siebie tajemnicę dotyczącą śmierci wroga. W rzeczywistości, obserwując scenę kłótni, a następnie wpadnięcia Disenty do strumienia, zdajemy sobie sprawę, że wszystko można postrzegać jako czyste i proste nieszczęście, w postaci całkowicie przypadkowej śmierci. Zamiarem Fabiany absolutnie nie było zabicie kobiety, ale jak mogłaby to wszystko zeznać, gdyby prawda wyszła na jaw? Po kilku dniach sytuacja pokojówki stanie się jeszcze bardziej skomplikowana. W Akacjowa rozeszła się wieść, że jacyś mężczyźni znaleźli martwe ciało w pobliżu brzegów rzeki. Fabiana, gdy się tego wszystkiego dowie, zacznie się martwić i daje oznaki zniecierpliwienia. Po różnych dochodzeniach i dokładnych kontrolach wyjdzie na jaw mroczna prawda, ktoś dokonał zamachu na życie kobiety, wpychając ją do toru wodnego z zamiarem zabicia. Mauro San Emitirio, któremu zostanie powierzona sprawa, z całą pewnością ustali, że Ursula nie rzuciła się dobrowolnie do wezbranej rzeki, aby odebrać sobie życie, nie było to samobójstwo. W przypadku mężczyzny ktoś, Cayetana, pod pretekstem mógł zabrać kobietę w to odosobnione miejsce, z dala od wścibskich oczu, aby mieć możliwość spokojnego zakończenia jej życia. Jak Mauro dojdzie do tego wniosku? Prosty. Urszula zawsze była świadoma występków swojej pani, a w niektórych przypadkach była nawet jej głównym doradcą i podżegaczem, jej zaufanym wspólnikiem, jeśli nie sprawcą. Urszula, jak na Mario, stała się zbyt niewygodna dla mieszczaniny. Z tego powodu inspektor zamknie sprawę, oskarżając Cayetanę o morderstwo. Zapowiedzi Akacjowa trzydzieści osiem, Cayetana trafi do więzienia. I Fabiana, Mauro, po dokładnym przeanalizowaniu sprawy Ursuli, aresztuje Cayetanę pod zarzutem morderstwa. Teresa, która w międzyczasie stała się przyjaciółką i powierniczką kobiety, która uzurpowała sobie tożsamość, choć pośrednio, z całych sił sprzeciwi się decyzji kochanego mężczyzny, mocno wierząc w niewinność fałszywego Sotelo Ruza, ale Wszystkie jego wysiłki, jak się przekonamy, okażą się daremne i bezużyteczne, ponieważ Cayetana ponownie trafi za kratki. A Fabiana? Co zrobi? Kobieta ogarnięta straszliwym poczuciem winy nie będzie już wiedziała, co robić, jak się zachować. Urszula w rzeczywistości wpadła do rzeki zupełnie przypadkowo. To był czysty i prosty los. Być może jednak, gdyby obie kobiety się nie pokłóciły, to wszystko by nie doszło. Aby pogorszyć i tak już niepewną pozycję byłego de la Serny, a tym samym jeszcze bardziej wzmocnić oskarżycielską tezę Mauro, pojawi się mężczyzna, fałszywy świadek, który, jak się zobaczymy, dostarczy inspektorowi dalszych wskazówek, które jeszcze bardziej pogorszą i tak już niepewną sytuację Cayetany. Wszystko to doprowadzi sędziego do wydania ostatecznego wyroku, była pani de la Serna resztę życia spędzi w więzieniu. Zapowiedź Akacjowa trzydzieści osiem, powrót Ursuli Disenty, zza grobu, zdruzgotana poczuciem winy Fabiana po kilku dniach podejmie trudną, ale konieczną decyzję, zrzuci winę na siebie za śmierć Urszuli, aby pozwolić córce wrócić na wolność. Cayetana zostanie natychmiast zwolniony z więzienia, a woźny trafi jednak do więzienia. Z tego, co widać w zapowiedziach Una Vita, nad Fabianą wisi najbardziej przerażająca kara, kara śmierci. Ogłaszamy, że Cayetana nie kiwnie palcem, aby uniewinnić swoją matkę. I nawet nie pójdzie do więzienia, żeby ją odwiedzić. Okaże kobiecie całkowitą pogardę i obojętność. Po kilku tygodniach Urszula powróci do Akacjowa, zaskakując wszystkich i, zamiast zaatakować pokojówkę, zrobi wszystko, aby ją uwolnić. Dlaczego, można powiedzieć? Czy będziemy świadkami nawrócenia Urszuli z bezwzględnej, skorumpowanej i manipulującej sumieniami na dobrą i odkupioną kobietę, jak to miało miejsce w przeszłości w przypadku Justo, męża Manueli? Nic z tego. Ursula wskrzesi, wróci do Akacjowa, aby pomóc Fabianie zasmakować wolności. I będzie miał do zrealizowania straszny projekt, zemścić się na Cayetanie. Czy uda mu się osiągnąć swój cel? Zobaczymy. Dziwne jest to, że Ursula pojawi się ponownie w mieście ubrana w dość drogie ubrania, klejnoty o wielkiej wartości i wartości.
Dlaczego? Co się z nią stało? Jak udało jej się stać tak bogatą? Ursula powróci w nowej postaci, stanie się bardzo bogata. Mauro o włos nie zostanie przeniesiony, Ursula wróci do Akacjowa z konkretnym zamiarem zrujnować Cayetanę, a nie Fabianę. Jej powrót przyjęto w Hiszpanii z wielką gorliwością, ponieważ Montserrat Alcaverro, aktorka grająca obecnie sztywną i despotyczną damę, kilka miesięcy temu w wywiadzie dała do zrozumienia, że nie będzie już wzywana przez redaktorów i producentów serialu do zagrania jego charakter. Zamiast tego, nie, nadszedł zwrot akcji, Ursula będzie nadal knuć i spiskować, aż stanie się zaciekłym wrogiem własnej kochanki. Z prawej ręki stanie się bezwzględnym rywalem. Ursula pojawi się w Akacjowa w zupełnie nowej wersji, co zakończy się bardzo przerażającym Cayetaną. Tymczasem Mauro po spotkaniu z Dissentą będzie próbował wykorzystać kobietę, aby raz na zawsze wrobić fałszywego Sotelo Ruza. Mężczyzna w swojej osobistej walce z córką Fabiany napotka jednak szereg istotnych przeszkód. Przede wszystkim, co zrobi Humildad Varela, która jest coraz bardziej zazdrosna o szczególną relację łączącą Teresę z mężem? Doradzi komisarzowi Valle, nowej postaci, z którą poznamy się w nadchodzących miesiącach, aby przeprowadził się do innego miasta. Co ciekawe, inspektorowi nakazane zostanie jak najszybsze spakowanie walizek i dotarcie do innego miejsca przeznaczenia, ale mężczyźnie sprytnym posunięciem uda się zrezygnować w samą porę, czyli przed rozpoczęciem biurokratycznych procedur przeniesienia. Tym samym pozostanie w Akacias i nadal, choć już nieformalnie i rezygnując z bycia policjantem, będzie walczył z fałszywym Sotelo Ruz. Nasza historia kończy się tutaj. Aby dowiedzieć się, jaka będzie zemsta Urszuli na Cayetanie, co stanie się z Teresą i co stanie się z fałszywym Sotelo Ruz i wszystkimi innymi bohaterami ukochanego mydła, nie wahaj się jak najszybciej wrócić na nasz channel i przeczytać nowe zapowiedzi Akacjowa trzydzieści osiem, ciekawostki, spoilery i plotki o nadchodzących wydarzeniach, które będą nas ekscytować bardziej niż kiedykolwiek. Gorące pozdrowienia!